Cześć kochani, witajcie nad wodą znów w końcu, po dobrym tygodniu niebycia nad wodą. <laughs> Wiem, że dawno nic nie dostawaliście, żadnych filmików, żadnego materiału z nad wody, ale uwierzcie mi, mam cztery materiały zaczęte. Z tego jeden obszerny jest z rzeki, którego się podzielę na dwa. Dwa wypady z ryb, no i w sumie trzeci, no to będzie pięć z nadmorza, który już raczej obejrzeliście. Chyba tak. <laughs> No dobra. I z rzeki myślę też już chyba obejrzeliście. Ale nie przedłużając, jesteśmy znów nad Łocinim Gniazdem, gdyż jest fajna pogoda, było słonecznie przez moment, bo chmurki, jak to widać, przez wiaterek się przemieszczają. Ale liczę na ładnego szczupaczka, a może nawet okonia, ponieważ do mnie kolega dzwonił na dniach i mówi, że fajnie okoń bije. Także zobaczymy, co będzie gryzło. Na wszystko jesteśmy otwarci, dzisiaj bez mikrojiga, bo nie chcę ryzykować połamaniem wędeczki nowej. Także trzymajcie kciuki i do zobaczyska przy rybach. Hej. No moi drodzy, jesteśmy już nad wodą. Właśnie to, co wam pokazuję, to jest nasz statyw, z którego często gęsto będę nagrywał. Zobaczcie, fala jest, wiatr jak jest, chmurki są, czyli pogoda, czyli czysty przepis na szczupaka. Wędeczka już uszykowana, na to nam ostatnio gryzły. Jeszcze materiału nie wziąłem, no ale nieważne, na to nam gryzły ostatnio. Więc i na to dzisiaj zaczniemy. Zobaczcie, na dzień dobry wziąłem, urwałem kawał żyły, ponieważ gdy rozwijałem zestaw, poczułem, że jest chropowata. Dla mnie żyłka chropowata jest słabą żyłką, więc wolałem ją sobie wywalić. Oczywiście widzieliście, nie do wody, tylko do łódeczki. Później wezmę w kielnię i do, do śmieci wyrzucimy. No dobra, ja was montuję do statywu. Znowu mnie zniosło do łódek. Zobaczcie, gdzie byliśmy, a gdzie już jesteśmy. Tak wieje. Ale popłyniemy tam za cypel sobie i zobaczymy. Jak widać, dzisiaj tu wieje nam. Będzie nas tuliło do trzcinek. Zawsze wieje z lewej strony, od wpływu. Teraz wieje od lasu. Tamtej zatoki, co jest przed nami. Zresztą widzicie, jak fala idzie w którym kierunku, nie? Nie muszę zobaczyć. Aby gdzieś wypłynąć. Wypłyniemy, to będziemy się powolutku wypadu. Zobaczymy, zobaczymy. Strasznie, strasznie wieje. Dlatego mam na sobie kurteczkę przeciwdeszczową, bo jest nieprzewiewna. Widzę, będzie ciężko.
Ale to jest czysty przepis na szczupaki. Już nas znosi. A ja nie mogę wykonać żadnego rzutu, bo się naplątało. Zobaczcie. Okej. O, nawet przynętę mi zniosło. Krzaczory. Będzie, będzie przeprawa dzisiaj. Ja pierdzielę. Już widzę, że nie będzie lekko przez wiatr. Okej, puściła. Dobra, wykonujemy pierwsze rzuty. Ciekawe, czy będą gryzły. No, widzę, złą zapaskę wybraliśmy. Strasznie nas znosi. O ja piórkuję. Trzeba stąd uciekać, bo nas znosi z powrotem do portu. O, tu jest spokojnie. Dobra, a ja na początek tak tu się przytulę. Zobaczcie, widzicie? Tu wpłyniemy sobie. O, tu nas zatrzymają kapelonki. Słuchajcie, kapelony już się też przerzedzają powoli. Widać, że już jesień idzie. Więc niebawem będzie można rzucać przynętami powierzchniowymi, antyzaczepowymi właśnie po kapelonach. Będzie interesująco. To jest fajne. Zaraz podwiosłujemy się. Tu się przytulimy, bo ja wiem, że tutaj ryba potrafi wyjść, to ładna. sto siedemdziesiąt ładną straciłem ostatnio. No to wiemy, że już powoli trzeba brać ze sobą, będzie trzeba kotwicę. Ale ja mam plan, jak to ja, kombinator. Przywiążemy się do kapelona. Mamy w miarę mocne są.
To raz zerwał przynętę tobie. Zobaczymy, jak ona się trzyma przy takim wietrze. Oplątałem właśnie sznurek wokół kapelonka. Zobaczymy. Okej. A my co? Musimy się odwrócić, tak? To telefon odwracam. O. Sam się też odwrócę. Daję radę. Także teraz łowimy od tyłu. I kamera pójdzie, wiecie co, na czoło. Także ja kamerę przełożę na czoło. No, kamera musiała jeszcze w dół pójść. Zobaczymy teraz. Kolejny rzut, kolejne emocje. Strasznie dzisiaj wieje. Oj, bardzo wieje. Nie spodziewałem się, że tego dzisiaj się będzie wiać. Nie wiem, czego się spodziewać. To będzie wszystko jest taki wiatr. Chyba że mi ogonek odgryzło. Tak jak ostatnio. Tylko że ostatnio nie czułem, żeby na to ogonek był odgryziony. Ole uderzył. Ole wyskoczył mi tutaj. Ole wyskoczył. Gdzie, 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 gdzie? Ole poszedł. A, mamy go, słuchajcie, nie słuchajcie. Ja pierdzielę, spiął się. Widzieliście, jak wyskoczył? Uż, kurde. Uff, nie był mały. <laughs> Ale mnie tu tarmosił. Ja pierdzielę. Ale wyskoczył. Ja cię dziękuję. Zobaczmy, jak ta guma wygląda. Uuu. <laughs> Ale mi zobaczcie, jakie to były zębiska wielkie. Zobaczcie, co on z gumą zrobił. Ja pierdzielę. Ale mną obracał, jak chciał. Jakie emocje. Wiedziałem, żeby tu przy trzcince, przy kapelonkach zagrać. Ja pierdzielę. Ops. Będzie lipa? Będzie lipa. O, dobra, puściło. Siedzą w kapelonach, siedzą skubane. Uderzył, kolejny uderzył. Widzieliście, jak wyskoczył?
Ale wyskoczył. Ale wyskoczył. Ja pierdzielę, kolejny uderzył. Wyskoczył jak głupi. Siedzą w kapelonach. Ale ładny, ale ładniusi jest. O! O! Ładny jest, nie popuszczam go. Tym razem go nie popuszczę. Kolejny, siedzą w krzaczorach. O! Ale pięknie. No wyszalej się, wyszalej. Słuchajcie, ryba jest aktywna, tylko siedzi, siedzi w zielsku. No. Ładnie zażar, widzę, że jest dobrze zapięty. Nie mam co się obawiać, że go stracimy. Jest bardzo dobrze zapięty. Uff. O, ale słuchajcie, zobaczcie, zobaczcie. <laughs> Dobra, dobra, jeszcze odjazd to zrobisz. O, o, ale o, o ty wariacie, ładny jest. Jest ładniusi, słuchajcie, jest ładny, wyłożył się. Zaraz cię podbierzemy, panie szczupak, zaraz cię wyciągnę. Chodź. O, o. Ładny jest. Ładnie zapięty, nie boję się, że go stracę. A, zobaczcie, ochlapał mnie łobuz jeden. A, zaskrzelę go. Porządnie go trzymam, żeby mi łapy nie poharatał. Uff, ładny jest, ładny jest, już duże mamuchy grasują. Zobaczcie, elegancko zapięty, rękę przełożę, bo go kiepsko jednak trzymam. Tak, żeby ani mu, ani mi się krzywda nie stała. To jest podstawa, pamiętajcie, dobrze trzymać rybę. Do... <laughs> A! Skubany, o tym właśnie wam mówię cały czas. Dobra, już teraz go trzymam lepiej. Widzimy? Widzimy, co? Uff. Jaki jest ładny. sześćdziesiąt pięć. Tam jest na zero sześćdziesiąt pięć. Mua! Wariacie, poszedł. Pięknie wychodzi. A. Oj, ciekawe. Ale walka. Także jeden jeden. <laughs> Już wiem, gdzie siedzą szczupłe. I powiem wam, że powolutku będzie trzeba właśnie, tak jak mówiłem na początku filmu, antyzaczepy stosować. Jest, także jest zajebiście. <laughs> Jest zajebiście. Nie ma co walić po krzaczorach, znaczy na środek, tylko tu po kapelonach. Ładnie wyskoczył. Ten tutaj, kurde, słuchajcie, ja zagrałem tylko z przynętą pod nosem, dosłownie pod nosem. Tak sobie myślę, a zobaczymy, co będzie. No i było. O, i było. Ale zobaczcie, że z tego samego miejsca dwa szczupaki wyszły. Z tego samego miejsca dwa szczupaki. Jeden tylko bliżej, drugi trochę dalej.
A ja wam mówię, że zaraz założę żabola albo zrobię antyzaczep, który pokazał Sebastian Kowalczyk. Mianowicie ciął gum, ciąć gumę, tylko że wiecie co, straciłem swój magiczny scyzoryk, gdzieś położyłem, nie wiem gdzie, ale już poharatana ta guma, więc nie zrobię. Ale spróbuję nią pograć tak. Hmm. Kurczę, no zrobił. Zaraz pokombinujemy. Zaraz pokombinujemy. Coś pomyślimy, jakoś coś potniemy. To jest pocięta. Hmm, kombinerkami jakoś pociąć może. Może się udać, słuchajcie. Kombinerkami tutaj, zobaczcie. Zobaczcie, jaka fala nas znosi. Dobra, zobaczymy, czy to, czy to nam starczy. Myślę, że tak. Szczupłem jak ma chwycić. Ale <laughs> patrzcie, co mi z gumą porobiły. <laughs> Czad. To przełożymy stalkę. Zobaczcie, przełożyłem stalkę przez kawałek gumy. Normalnie stalkę z powrotem zapinam za jiga. Ciach. Przekładam. Przesuwam. O. I zapinam tutaj. Um, czekajcie, bo pokazało gdzieś mniej więcej taki kawałek. O, żeby to nie było naciągnięte ani nic. Gdzieś, dobra, coś takiego, zaraz zobaczymy. Znowu to że się zsunęło. O, i zakładamy. Zobaczcie. W tym momencie mamy antyzaczep. Ryba chwyci, podda się guma. Zobaczymy. Może zrobiłem troszeczkę inaczej niż Sebastian Kowalczyk. Ale zobaczymy. Myślę, że pomoże. Na pewno nie zaszkodzi, ja tak powiem. Najwyżej nie zatniemy ryby, ale będą emocje. Ale żeby to uczynić, to musimy się obrócić. Muszę się odepchnąć, czekajcie, w tą stronę. E, w tą. I rzucamy w tamte oczka. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Widzę gumę jak pracuje, a fala bardzo fajnie pracuje. Tylko ten wiatr mi nie pomaga. Niestety. Wiatr nie pomaga, niestety. Pięknie.
Zobaczmy, jak się zachowuje nasz antyzaczep. Zobaczcie, panie i panowie, igła. Możemy miotać po kapelonach. Zobaczcie, na trzcinę wpadło i się nic nie wydarzyło. Super, co? <laughs> No, bez obaw można miatać. Ciach, kapelonek i ciągniemy sobie. Skoro tu nahałasowaliśmy, trzeba się przemieszczać chyba, tak? Także popłyńmy do przodu. Mimo to się przywiąże któregoś kapelonka dla pewności. Dwa razy. Starczy. Zawsze to zabezpieczenie. Hmm, dobra, co już by tu założyć? Co by tu mu dzisiaj podać? Tym razem. A, podamy obrotóweczkę. Może okonek wyskoczy. Jakiś. No dobra. Czas na blachę. Zobaczmy, co blacha nam tutaj pokaże dzisiaj. Za cyrki, za magię.
Lecz nie ta. Wtedy nam inna pomogła. O, mianowicie ta. Bardzo ładnego szczupaczka nam dała. No zobaczymy dzisiaj. O, zobaczcie. Miedzianka. Zobaczcie, co nam miedzianka dzisiaj pokaże. Siedzi. Ale przykotłował. Ładny jest. O, o idzie w moją stronę. A myślałem, że większy. Fajnie, waleczna ryba się... O, spiął się. Fajnie. Także już jest dwa jeden dla mnie. <laughs> Haha. Dobra, kochani, będziemy kończyć ten spływ. Właśnie obserwuję wodę. Tu tego nie widać, jak wieje, ale wierzcie mi, że momentami była porażka. Myślałem, że będzie tragedia. Zobaczcie, co się dzieje z trzcinami, jaki kładzie. Zobaczcie. Tak wam pokażę. Patrzcie na drzewa za mną. No. To był hardcore. Słuchajcie. <laughs> Wiaterek myślał, że mnie pokona, nie dał rady. Jedna ryba wyholowana. Dwie spadły. Myślę, że wypad można uznać za udany. Jestem usatysfakcjonowany, wypoczęty, choć uwierzcie mi, łapsko, uj, długo będzie jeszcze boleć w takim wiaterku. Także wszystko dla was, no i także dla siebie, no kocham to, co wam mam powiedzieć. Pamiętajcie o magicznej trójcy. Trzymajcie się, narka.